Dzień dobry, witam serdecznie na kanale W świecie Króla Myśli, na playliście Ciekawostki. Kanał W świecie Króla Myśli utworzyłem w takim celu, aby promować swoją twórczość literacką. Jestem pisarzem, samowydawcą. W dorobku posiadam trylogię fantasy zatytułowaną Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości. W tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, mam zamiar wydać kolejną swoją powieść, tym razem dwutomową, zatytułowaną Ród Horta i Miecz Prawdy. Ale o tym będę mówił w innych filmach na tym kanale, na kanale W świecie Króla Myśli. Będę także pisał o tym na swojej stronie marfisz kropka p l oraz na wszystkich portalach społecznościowych, na których mam konto. Przechodzimy do ciekawostek. Moi drodzy, dzisiaj przygotowałem dla Was materiał, który powinien zainteresować ludzi takich e, jak ja, takich, którzy uważają, że historię należy napisać od nowa, bo to, co nam się serwuje w podręcznikach, w szkołach, na uniwersytetach, w zasadzie nadaje się do wyrzucenia. Dziś przeniesiemy się do Turcji, do magicznej Kapadocji, by zejść kilkadziesiąt metrów pod ziemię i odkryć jedno z największych ludzkich osiągnięć inżynieryjnych starożytności. To nie jest jaskinia. To zaprojektowane, wielopoziomowe, samowystarczalne miasto wykute w miękkiej skale wulkanicznej. Witajcie w Derinkuyu! Kto i kiedy zbudował to miasto? Datowanie Derinkuyu to temat do dyskusji. Najprawdopodobniej te najwcześniejsze części miasta powstały w ósmym siódmym wieku przed naszą erą. A wykuli je najprawdopodobniej Frygijczycy, lud indoeuropejski, słynący z zaawansowanych umiejętności obróbki w skale. Później miasto było rozbudowywane i intensywnie używane przez wczesnych chrześcijan, zwłaszcza w okresach e, takich arabskich najazdów. Mowa tutaj o e, siódmym, dziewiątym wieku naszej ery. To oni najprawdopodobniej dodali wiele charakterystycznych elementów, w tym kaplice i szkoły.
Skąd taki pomysł, żeby budować miasto pod ziemią? No właśnie. Główną teorią, która próbuje odpowiedzieć na to pytanie, jest obrona i przetrwanie. Miękki tuf wulkaniczny Kapadocji był łatwy w drążeniu, a jednocześnie bardzo wytrzymały. Podziemne miasta służyły jako tymczasowe schronienie całych społeczności na czas zagrożenia, na czas najazdów, wojen lub też prześladowań religijnych. Kiedy wróg nadchodził, mieszkańcy regionu po prostu znikali pod ziemią na tygodnie, a nawet miesiące. Inne teorie mówią o ekstremalnych warunkach klimatycznych. Pod ziemią panowała stała, przyjemna temperatura, około trzynastu stopni Celsjusza, co chroniło przed zimnem i upałami. Jaka jest pojemność tego miasta? Jakie są jego rozmiary? No otóż okazuje się, że jest to dość pokaźna, podziemna metropolia. Skala Derinkuyu zapiera dech w piersiach. Odkryto dotąd osiem poziomów, sięgających na głębokość około osiemdziesięciu pięciu metrów. Choć uważa się, że miasto może mieć nawet osiemnaście, a nawet dwadzieścia poziomów, a część korytarzy jest po prostu zawalona. Na powierzchni około dwa i pół tysiąca metra, metrów kwadratowych mogło się schronić od dziesięciu, a nawet do dwudziestu tysięcy osób razem ze zwierzętami i zapasami żywności. Miasto w mieście. Miasto w mieście, czyli pomieszczenia i ich funkcje. Przyjrzyjmy się, jak to wyglądało. Mieszkania. Jakie były mieszkania? Tysiące małych pomieszczeń mieszkalnych. Wspólne kuchnie, identyfikowane po czarnych smugach sadzy na suficie. Dzisiaj możemy tak przypuszczać, że właśnie to były, to były kuchnie, bo, bo sadza na suficie świadczy o tym, że były tam palone ogniska, a wobec tego były to kuchnie. Ponadto, co znajdowało się w tym mieście? Stajnie dla bydła, owiec i koni. Ciekawe, prawda?
Znajdują się także tam spichlerze, cysterny na wino i oliwę. Wenty, czyli winiarnie i tłocznie. Tak, w tym, w tym podziemnym mieście wy, wytwarzano wino, tłoczono tam, tłoczono tam prawdopodobnie jakieś owoce, z których wytwarzano wino. Ale były tam także miejsca kultu, co wcale nie dziwi, prawda? W tym pięknie zdobione tak zwane kościoły krzyżowe, czyli świątynie na planie krzyża. Co ciekawe, w tym mieście były także szkoły i takie przestrzenie wspólne. Hm. A nawet, co może dziwić, chociaż nie powinno właściwie, nawet cmentarz. Na najgłębszych, odkrytych poziomach znajduje się właśnie cmentarz. Serce systemu, czyli powietrze, woda, ścieki. Jak zorganizowano podziemne miasto, właśnie zaopatrując je w powietrze, w wodę i jak odprowadzano ścieki, jak odprowadzano odpady. Otóż powietrze. Miasto przetrwało dzięki pięćdziesięciu dwóm pionowym szybom wentylacyjnym, które sięgały aż na powierzchnię. Nawet na najniższych poziomach oddychało się tam swobodnie. Szyby te, szyby te były wąskie i kręte. Także uniemożliwiały atak lub zatrucie powietrza z zewnątrz. Czyli były dobrze przemyślane, dobrze zaprojektowane i ci, którzy projektowali to miasto, doskonale wiedzieli, jak zabezpieczyć się przed czymś z zewnątrz, co mogłoby zatruć powietrze, powietrze w mieście. A woda. Miasto miało dostęp do bardzo głębokich studni, sięgających nawet osiemdziesiąt metrów głębokości, które czerpały wodę z podziemnych warstw wodonośnych. Woda była gromadzona w ogromnych glinianych cysternach, które zapewniały zapas na bardzo, ale to bardzo długi czas. A ścieki? To jeden z najbardziej niesamowitych aspektów Jak wy sobie wyobrażacie odprowadzanie ścieków z miasta, które jest pod ziemią? Derinkuyu posiadało własny, szczelny system kanalizacyjny. Odpływy z kuchni i latryn były kierowane do specjalnych, głębokich dołów, które izolowano od źródeł wody pitnej, by uniknąć skażenia. A co mówi o Derinkuyu popularna teoria spiskowa? Czy to baza dla obcych? Ciekawe pytanie, prawda? Hmm, oczywiście tak fascynujące miejsce nie mogło uniknąć teorii spiskowych, co zrozumiałe. Najprawdopodobniejsza z nich głosi, że Derinkuyu oraz podziemne miasta Kapadocji, bo nie tylko jedno takie miasto było wybudowane w tamtych rejonach, podziemne miasta Kapadocji było zbudowane jako schronienie dla, nie dla ludzi, ale przez ludzi pod kierunkiem przybyszów z kosmosu. Zwolennicy tej teorii wskazują na idealną geometrię szybów wentylacyjnych, o których już tutaj wspominałem, precyzję wykonania oraz rozmiary tego kompleksu, które ich zdaniem przekraczają możliwości technologiczne naszych starożytnych przodków. Według teoretyków spiskowych pozostawiona przez obcych technologia lub po prostu ich bezpośredni nadzór umożliwiały stworzenie tak zaawansowanego, tak zaawansowanego podziemnego świata, podziemnego miasta. Niezależnie od tego, czy wierzymy w ziemskich inżynierów, czy kosmicznych doradców, Derinkuyu z całą pewnością pozostaje świadectwem niezwykłej pomysłowości, co trzeba przyznać, prawda? Niezwykłej determinacji i zdolności przetrwania naszych przodków. To pomnik ludzkiego instynktu, który każe chronić to, co najcenniejsze: życie i wspólnotę. A co wy sądzicie o tym mieście, o Derinkuyu i podobnych do niego miastach, które znajdują się tam na terenie Turcji? Czy to dzieło genialnych starożytnych budowniczych, czy może ślad po jakiejś in- ingerencji z zewnątrz? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał Zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych ciekawostek, których na tym kanale będzie się pojawiało coraz więcej. Moi drodzy, jak już wspomniałem na początku tego filmu, jestem pisarzem, samowydawcą. Ten kanał otworzyłem po to, aby wspierać samego siebie jako samowydawcę. Wobec tego potrzebuję waszego wsparcia. Wesprzeć mnie właśnie możecie, e, lajkując te filmy, to wbrew pozorom bardzo duże wsparcie, komentując ten, te filmy, odpowiadając na pytania, które ja tutaj zadaję. A ci, którzy uważają, że jestem tego wart, że na to zasługuję, tych zapraszam na portal Patronite w celu takiego finansowego wsparcia pisarza, samowydawcy, który na tym dzikim rynku wydawniczym w Polsce próbuje, próbuje się przez ten gąszcz pisarzy, samowydawców, pisarzy wspartych różnymi wydawnictwami przebić do Was i pokazać to, by pokazać to, co powstało w jego głowie, to, co przelał na papier. Możecie mnie wesprzeć na portalu Patronite. Przy czym pamiętajcie, bo o tym wspominam i będę wspominał coraz częściej, każde takie wsparcie jest e, przeze mnie księgowane jako e, mm, zapłata za przedsprzedaż kolejnej mojej powieści, trylo- nie trylogii, tylko e, dwutomowej powieści Ruthorta i Miecz Prawdy. To wszystko. Hej!